Książka Patryka Szulca Mafia po polsku to pierwszy od czasów kultowego alfabetu mafii najpełniejszy, a także najbardziej aktualny leksykon polskich zorganizowanych grup przestępczych, działających od lat 90. XX wieku do czasów współczesnych. Historia działalności kilkudziesięciu gangów, rejestr dokonanych przestępstw i zbrodni, kartoteka przywódców i członków poszczególnych grup przestępczych, a także kronika walki o wpływy i problemów wymiaru sprawiedliwości w walce z bezwzględnymi kryminalistami. Mafia po polsku już dostępna w sprzedaży. Link w opisie materiału. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj proszę kanał Podejrzani. A nawet jeśli już nas subskrybujesz, kliknij ikonę dzwonka i sprawdź, czy masz włączone wszystkie powiadomienia w YouTube. Dzięki temu będziesz mieć pewność, że nie przegapisz żadnych nowych materiałów, a przy okazji wesprzesz nasz rozwój. W ten sposób razem budujemy społeczność kanału Podejrzani.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W jednym z ostatnich odcinków na kanale YouTube Podejrzani mówiliśmy o najgłośniejszych przypadkach ataków nożowników w Wielkiej Brytanii z ostatnich lat. Po tej publikacji zgłosiło się do nas wiele Polek i wielu Polaków na stałe mieszkających w Anglii. Teraz na bieżąco informują nas o tym, co dzieje się na brytyjskich ulicach. A brutalna prawda jest taka, że fala przemocy rośnie tam z dnia na dzień. Doskonałym tego przykładem są choćby wydarzenia z regionu West Midlands i takich miejscowości jak Birmingham, Wolverhampton, Outbury czy Coventry. Do ataków dochodzi tam co kilka dni, a znaczna część z nich kończy się niestety tragicznie. O tym w dzisiejszym materiale na kanale YouTube Podejrzani. Zapraszam.
Region West Midlands to obszar liczący kilka milionów mieszkańców, w którym od lat toczy się dyskusja na temat przestępczości z użyciem noży i broni palnej. Doniesienia mediów, komunikaty policji i stanowiska lokalnych samorządowców pokazują, że cały czas dochodzi tam do naprawdę poważnych zdarzeń. Od ataków na nastolatków, poprzez przemoc domową, aż po strzelaniny na ulicach i w klubach nocnych. Tylko od początku września do dziś doszło tam do podwójnego zabójstwa w wyniku strzelaniny w Wolverhampton, śmierci kobiety zaatakowanej w centrum Birmingham, zabójstwa mężczyzny w pobliżu stacji kolejowej Perry Barr, a także kolejnych ofiar śmiertelnych w Oldbury i Coventry. Równolegle dochodziło do poważnych ataków z użyciem noża, w których ranne zostały nawet dzieci.
Władze lokalne na czele z samorządem Birmingham w specjalnych oświadczeniach po śmiertelnym dźgnięciu kobiety w samym centrum miasta podkreślały, że są to zdarzenia wyjątkowo wstrząsające dla mieszkańców. Jednocześnie deklarowano kontynuację współpracy z policją, szkołami i organizacjami społecznymi, by ograniczyć takie ataki. Z kolei komunikaty West Midlands Police nie tylko informowały o zatrzymaniach i zarzutach, ale też akcentowały rolę działań prewencyjnych, takich jak wzmożone patrole czy prowadzone operacje wymierzone w osoby noszące przy sobie niebezpieczne narzędzia. W Birmingham, w rejonie Southside, w ramach jednej z rutynowych kontroli w pierwszej połowie września policjanci zatrzymali parę w wieku 18 i 22 lat, a później pod wytypowanym adresem jeszcze 21-letnią kobietę. Podczas przeszukań zabezpieczono m.in. nóż, maczetę, paralizator, imitację broni palnej oraz narkotyki. W tym samym okresie 10 września w godzinach popołudniowych doszło do kolejnego poważnego incydentu, tym razem z udziałem nastolatków. W koledżu w Birmingham, nieopodal Summer Row, doszło do ataku, w którym 17-latek został ugodzony nożem. Ofiara trafiła do szpitala z obrażeniami niezagrażającymi życiu, a śledczy szybko zidentyfikowali podejrzanego, 17-letniego chłopaka, który wkrótce sam zgłosił się na komisariat. Został on zatrzymany i usłyszał zarzuty ataku z użyciem noża. Nocą z 19 na 20 września 2025 roku, około godziny 3:10 nad ranem, policja w Wolverhampton otrzymała zgłoszenia o strzałach na Leicester Street, w rejonie, który choć nie należy do najbardziej ruchliwych, pozostaje stosunkowo gęsto zaludnioną częścią miasta. Funkcjonariusze, którzy jako pierwsi dotarli na miejsce, zastali tam w samochodzie dwie osoby. 28-latka, który zmarł na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń, oraz 30-latka, który ciężko ranny został przewieziony do szpitala. Kilka dni później policja poinformowała o jego śmierci, potwierdzając, że zdarzenie zakwalifikowano jako podwójne zabójstwo. 2 miesiące później, w czwartek 20 listopada w godzinach porannych, policja w oddalonym o 28 km od Birmingham Wolverhampton zatrzymała 38-letniego Mohameda K., podejrzewanego o dokonanie tej zbrodni. Inne usiłowanie zabójstwa, dwa przestępstwa z użyciem broni palnej oraz oszustwo. A także 34-letniego mężczyznę Yassina P., który miał pomagać sprawcy. Obaj trafili do aresztu. Dokładnie dobę po strzelaninie w Wolverhampton strzały padły również w Birmingham. 20 września po godzinie 3 w nocy policję wezwano do klubu nocnego Mango przy Bristol Street w pobliżu centrum miasta, w rejonie o dużym natężeniu ruchu pieszych, szczególnie w weekendowe wieczory.
Cztery osoby, trzech mężczyzn i kobieta, zostały tam postrzelone. Jeden z zaatakowanych trafił do szpitala w stanie krytycznym. Niewiele później zatrzymano trzy kobiety w wieku od 20 do 30 lat, poruszające się samochodem po trasie M6. Usłyszały zarzuty udziału w bójce i trafiły do aresztu. Około godziny 9:30 w ręce śledczych wpadł natomiast 32-letni mężczyzna. Przedstawiono mu zarzuty usiłowania zabójstwa. Końcówka września przyniosła kolejne tragiczne wydarzenie. Tym razem znów w Wolverhampton. 29 września po godzinie 20 służby otrzymały zgłoszenie dotyczące ciężko rannej, około 30-letniej kobiety przy Finchfield Road. Niestety nie udało jej się uratować. Zmarła na miejscu. Już kolejnego dnia pod zarzutem zabójstwa zatrzymano 41-letniego mężczyznę, który trafił do aresztu. Śledczy wskazali, że był on znany ofierze.
So we're here on Finchfield Road, Wolverhampton. As you can see behind me, the police have established a cordon in the area. It's following the death of a woman in her 30s. So currently a man has been arrested on suspicion of murder. The police have said that they aren't currently looking for anybody else in relation to the incident. They have released the appeal for CCTV footage, doorbell imagery, that sort of thing. So anybody who has got information is implored to get in touch with the West Midlands Police on 101. But yeah, we're speaking to the residents around the area, and they have said that it is quite a nice, quiet residential estate. So they are quite concerned that this sort of something of this severity has happened on their road. But yeah, keep up to date on the Express Star website, and we'll have updates as they develop.
Jeśli ten odcinek Was interesuje, kliknijcie teraz w prawym górnym rogu ekranu, a przeniesiecie się do listy wszystkich odcinków o podobnej tematyce na naszym kanale.
Tymczasem wieczorem 23 października, tuż przed godziną 22, służby otrzymały zgłoszenie dotyczące mężczyzny z poważnymi obrażeniami, znalezionego na Ferchfield Road nieopodal stacji kolejowej Periba. Okolica ta, położona niedaleko głównych arterii komunikacyjnych miasta, jest miejscem o dużym natężeniu ruchu, również późnymi godzinami. Przybyli na miejsce funkcjonariusze oraz ratownicy medyczni podjęli działania ratunkowe. Jednak mimo udzielonej pomocy mężczyzna zmarł. Kolejnego dnia rano w Sutton Coldfield, nieopodal Birmingham, doszło do strzelaniny, której ofiarą padł 30-letni mężczyzna. Trafił do szpitala, gdzie udzielono mu pomocy. Jego życiu nie zagrażało niebezpieczeństwo.
Śledczy do sprawy zatrzymali łącznie 5 osób w wieku od 32 do 46 lat, w tym dwie kobiety i trzech mężczyzn, którzy zostali oskarżeni m.in. o wspólne planowanie, przygotowanie i usiłowanie zabójstwa, a także o posiadanie broni i kradzież.
Police have sealed off a road in Sutton Coldfield after a man was shot near shops in the town this morning. The victim, aged in his 30s, was rushed to hospital following the shooting at around 7:30 a.m. near the Lanes Shopping Centre on Birmingham Road, Wild Green. His injuries are not believed to be life-threatening. West Midlands Police currently have a large presence in the area. Drivers are being urged to find alternative routes around the scene. A spokesperson for the force said the investigation is at an early stage and anyone with information can get in touch. A police officer said the cordon would likely be in place for hours.
5 listopada służby wezwano natomiast na Park Street w miejscowości Oldbury, gdzie miała znajdować się kobieta bez oznak życia. Na miejscu funkcjonariusze rzeczywiście odnaleźli 19-letnią kobietę z poważnymi obrażeniami, u której mimo szybkiej pomocy medycznej stwierdzono zgon. Już następnego dnia zatrzymano 41-letniego mężczyznę podejrzanego o zabójstwo. Prawdopodobnie znał się z ofiarą.
Scar City at the scene in Oldbury, where a woman was found dead last night on the 5th of November after police were called at 10 to 10 to Park Street. A 19-year-old woman was found with serious injuries, and despite the best efforts of paramedics, there was nothing they could do to save her life. She was pronounced dead at the scene. Our thoughts are with her loved ones. A 41-year-old man who is believed to be known to the woman has been arrested on suspicion of murder. He remains in custody for questioning. There is a large cordon in place outside AGS Glass Aluminium, and there is a police presence as well. Scar City at the scene outside Langley School, where there has been a cordon in place for several days following the murder of a 19-year-old woman called Lily Whitehouse. This cordon is very big, and police have been searching the local area for clues and evidence connected to that case.
W międzyczasie policja kontynuowała działania w ramach operacji prewencyjnych mających na celu ograniczenie przestępczości na tle użycia niebezpiecznych narzędzi. W pierwszych dniach listopada w Wolverhampton funkcjonariusze podczas patrolu w ramach projektu Guardian zatrzymali 17-letniego chłopaka, przy którym ujawnili maczetę. W tym samym okresie w Birmingham, w rejonie Northfield, zatrzymano 23-letniego mężczyznę posiadającego przy sobie nóż. West Midlands Police podkreślała, że noszenie przy sobie ostrych narzędzi jest jednym z czynników, które przyczyniają się do eskalacji przemocy w regionie. Pomimo tego już w piątek 7 listopada 2025 roku wieczorem w centrum Birmingham doszło do wstrząsającego zdarzenia. Po godzinie 21 policja oraz służby ratunkowe otrzymały zgłoszenia dotyczące 43-letniej kobiety zaatakowanej nożem w szyję Na przystanku autobusowym w rejonie Smallbrook Queensway, jednej z głównych arterii komunikacyjnych łączącej centralną część miasta z okolicznymi dzielnicami i węzłami transportowymi. Sprawca tego nagłego, przypadkowego ataku został zatrzymany nieopodal miejsca zdarzenia. Okazał się nim czarnoskóry obywatel brytyjski, 21-letni Jason R. 34-latka trafiła do szpitala w stanie krytycznym. Pomimo wysiłków lekarzy po kilku dniach zmarła. 21-latek pierwotnie usłyszał zarzuty usiłowania zabójstwa, które planowano przekształcić w zarzut zabójstwa, a także dwóch napaści i posiadania noża. Zaledwie kilka dni później, 13 listopada około godziny 22, ponownie doszło do poważnego ataku z użyciem noża w centrum Birmingham. Tym razem ofiarą padł 17-letni chłopak, który został ugodzony nożem w rejonie centrum handlowego Burlin, jednym z najbardziej rozpoznawalnych i uczęszczanych miejsc w mieście. Pokrzywdzony trafił do szpitala z obrażeniami niezagrażającymi jego życiu. Funkcjonariusze wszczęli szeroko zakrojone działania poszukiwawcze i jeszcze tej samej nocy zatrzymali 5 osób mogących mieć związek z atakiem. 14-latek usłyszał zarzut usiłowania zabójstwa. 18-letni Musa G. i 18-letni Zahin H. oraz trzeci 18-latek udziału w bójce, a 22-letni mężczyzna udzielenia pomocy sprawcy. Wszyscy trafili do aresztu, z którego później za kaucją zwolniono jednego z 18-latków i 22-latka.
Police were called to disorder outside the Bullring just after 8 on a Thursday evening, where a 17-year-old boy had been stabbed near the bull statue. He was taken to hospital and officers say his injuries are not life-threatening or life-changing. Even so, it was a knife attack in the city's main shopping zone. Detectives reviewed CCTV and spoke to witnesses through the night. Three suspects are now charged, 18-year-olds Musa Gul and Zain Hussain, and a 15-year-old boy who cannot be named. They're accused of wounding with intent, affray and carrying a knife, and have been remanded to Birmingham Magistrates Court. Two of the men, aged 18 and 22, were arrested and later bailed with strict conditions. This follows the fatal stabbing of 34-year-old Katie Fox on Smallbrook Queensway less than a week ago, and fireworks disorder across New Street and Dale End on Halloween. Police say these incidents are separate, but accept the run of violence has unsettled workers, shoppers and the nighttime trade. The force points to falling knife crime across the wider region, yet violence and sexual offences still make up a large share of recorded crime in the city centre. With the Christmas market drawing crowds, officers have increased uniform patrols and plainclothes teams around key routes linking the Bullring and New Street Station.
Detectives are still working to establish how Thursday's fight began and whether others were involved. For now, three teenagers are on remand, a boy is recovering from knife wounds, and the pressure is on to steady confidence in the heart of Birmingham.
W niedzielę 16 listopada około godziny 17:20 na Hunt Road w Handsworth w Birmingham poważnie dźgnięty nożem został 19-letni Yassina A. Pomimo natychmiastowej pomocy nie udało się go uratować. Poszukiwany do sprawy jako podejrzany o tę zbrodnię jest 17-letni Oumar T., a kilka dni po zabójstwie w ręce śledczych w Birmingham wpadł 20-latek podejrzany o pomoc sprawcy. Tymczasem we wtorek 18 listopada 2025 roku po godzinie 4 nad ranem służby w Coventry zostały wezwane do zdarzenia na Aldridge Avenue w rejonie Tye Hill. Zgłoszenie dotyczyło mężczyzny, który miał znajdować się na ulicy z poważnymi obrażeniami, zadanymi najprawdopodobniej ostrym narzędziem. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze i ratownicy medyczni stwierdzili, że 53-letni mężczyzna zmarł na skutek odniesionych ran. Jeszcze tego samego dnia po południu zatrzymano 28-letniego Aleksandra N., podejrzanego o dokonanie ataku. Usłyszał zarzut zabójstwa oraz włamania i został przewieziony do aresztu. West Midlands Police potwierdziła, że w sprawie zatrzymano 28-letniego mężczyznę podejrzewanego o dokonanie ataku. Został on aresztowany pod zarzutem morderstwa i przewieziony do aresztu śledczego na dalsze czynności. Śledczy wskazywali, że na tym etapie nie ma informacji sugerujących udział osób trzecich ani szerszy kontekst przestępczy wykraczający poza bezpośrednią interakcję między ofiarą a podejrzanym. Funkcjonariusze nie ujawniali szczegółów dotyczących relacji pomiędzy mężczyznami, co pozostawało elementem prowadzonego postępowania. W czwartek 20 listopada około godziny 18 przy Longmore Road w Shirley, 13 km od Birmingham, grupa uzbrojonych ludzi zaatakowała mężczyznę, który odniósł obrażenia w postaci ran ciętych. Na szczęście nie zagrażają one jego życiu. Sprawcy są poszukiwani, a policja apeluje do świadków z prośbą o kontakt. West Midlands Police w takich sprawach podkreśla znaczenie kilku równoległych działań. Po pierwsze, intensywna praca operacyjna, analizowanie nagrań z kamer monitoringu, szybkie zabezpieczanie miejsc zdarzeń, działania kryminalistyczne i dynamiczne zatrzymania podejrzanych. Po drugie, działania prewencyjne, w tym operacje ukierunkowane na osoby noszące przy sobie niebezpieczne narzędzia. Po trzecie, współpraca ze środowiskami lokalnymi, samorządami i organizacjami społecznymi, które w obliczu rosnącej liczby incydentów coraz aktywniej angażowały się w działania informacyjne i profilaktyczne. Choć policja zaznaczała, że poszczególne sprawy nie są ze sobą powiązane, ich nagromadzenie w krótkim czasie wzmocniło dyskusję o bezpieczeństwie publicznym w dużych miastach regionu. Analiza zdarzeń z okresu od września do listopada bez cienia wątpliwości wskazuje, że przestępczość w West Midlands ma charakter złożony, obejmujący zarówno konflikty lokalne, niekontrolowane eskalacje sporów, jak i zachowania osób działających pod wpływem impulsu. Szczególne znaczenie miały incydenty z udziałem młodych osób, zwłaszcza ataki, w których ofiarami lub sprawcami byli nastolatkowie. Z kolei zdarzenia z udziałem broni palnej przypominały, że mimo iż takie incydenty są statystycznie rzadsze, mają wyjątkowo tragiczne konsekwencje. Ostatnie wydarzenia w regionie West Midlands były wyzwaniem zarówno dla służb, jak i dla lokalnych społeczności. Choć w wielu sprawach doszło do zatrzymań i przedstawienia zarzutów, każdy taki atak pozostawia za sobą głęboką traumę i strach u zwykłych mieszkańców. To wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych wydań tej serii. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.